Gonna make some fine brandy right there.
Będzie z tego dobra brandy.
I'm glad we don't have to count 'em.
All right, they smell really good.
Dobrze, że nie musimy ich liczyć.
We've been through the whole harvesting of the muscadines, which was super fun.
Pachną bardzo ładnie. Fajnie nam się zbierało winogrona, ale teraz trzeba je przetworzyć.
Now we need to learn how to process them.
Come in, Gene. They're your grapes.
Chodź, Gene, to twoje winogrona, nas tylko cieszy ich
We're just here to enjoy the bounty from ourselves.
What's up, boss man?
obfitość. Co powiesz?
I know this looks like a lot of grapes, and I hope it helps you guys out.
Jest ich bardzo dużo i mam nadzieję, że wam się przydadzą.
And we're gonna take all that pomace off your hands still, right?
Wiesz, że zabierzemy też wytłoki?
Yeah, yeah, I mean, honestly, we can't use it for anything.
Jasne. I tak ich nie wykorzystamy.
We can.
A my tak.
What's the process here?
Jak się to robi?
This is about fourteen hundred pounds, so I got to use the forklift, and then it goes into the destemmer crusher.
Mamy tu prawie sześćset pięćdziesiąt kilogramów, więc za pomocą wózka widłowego wsypię je do zgniatarki, która usunie też łodygi.
So we're gonna put them into that, and it's gonna crush them initially. So what it'll basically do is kinda squeeze it like this, so the center comes out.
Od razu je zmiażdży i wyciśnie środek.
This is just the initial breakdown.
To tylko wstępne rozdrobnienie?
Yep.
Tak.
That will be pumped into this press here.
Wszystko zostanie przepompowane do prasy.
So this machine, that one is what separates all the juice from the pomace for you.
Czyli to maszyna, która oddzieli sok od wytłoków. Tak.
Yes, so that takes all the skins, stems, and seeds, and then all the juice will come out of that, and then we'll pump that into a tank I've got sterilized already.
Odseparuje skórki, łodygi i pestki, a sok przepompuję do zbiornika, który już wysterylizowałem.
Let's go get the juice, and I want to taste the juice.
Zaczynajmy. Chcę spróbować tego soku.
That's a lot easier than stomping them with your feet, right?
To łatwiejsze od ugniatania nogami.
You ain't kidding or mashing with your thumb.
Tym bardziej kciukiem.
The juice will flow into this thing fast.
Sok szybko popłynie do tej misy.
There it comes.
Już leci.
Gosh, look yonder tub. It ain't even started squozing them yet.
Patrzcie, nawet nie zaczęło ich gnieść.
We put in a lot of work from growing the muscadines, harvesting them.
Włożyliśmy w to dużo pracy. Uprawialiśmy winogrona i je zbieraliśmy.
This is tons of muscadines, and with all this equipment, we're gonna be able to separate the juice from the pomace.
Jest ich mnóstwo, a dzięki tym maszynom oddzielimy sok od wytłoków.
Brandy is made from the juice, so it's a hundred percent of the fruit fermented to make a brandy.
Brandy robi się z soku, więc fermentuje się na nią tylko owoce. Natomiast grappę robi się z wytłoków albo pozostałości z produkcji wina.
Grappa, on the other hand, is made from using the pomace or the leftovers after making wine.
And that's some good muscadine juice right there.
To naprawdę dobry sok z muskatów.
Cheers, you guys.
Zdrówko.
Cheers.
There's the successful harvest for you.
To się nazywają udane zbiory.
Look at that. It's almost shame to do anything with that, ain't it?
Prawie żal robić coś z tego soku.
I've got that'll run your sugar up.
Na bank podniesie ci cukier.
That's so good.
Ale dobry.
That muscadine juice, it's out of this world.
Ten sok jest nieziemski, naprawdę słodki i pełen smaku.
It's super, super sweet and just loads of flavor.
It's just hard to believe something tastes that good without any alcohol in it.
Nie do wiary, że coś jest takie smaczne, choć nie zawiera alkoholu.
I just know by tasting this, it's gonna make the best brandy we've ever had.
Będzie z niego najlepsza brandy, jakiej kiedykolwiek próbowaliśmy.
I tell you, there's plenty of flavor left over in that pomace.
W wytłokach zostało pod dostatkiem smaku.
In here, there's two big rubber discs.
Wewnątrz znajdują się dwie gumowe tarcze, ściskają zawartość z obu stron.
So basically, it just kinda squeezes in from both sides.
This juice just keeps coming.
Sok leci i leci.
It squeezes them hard.
Prasa naprawdę ma siłę.
There's no way that you can crush them or get them beat up enough the way we would have to do it to get this much juice.
Nie bylibyśmy w stanie wycisnąć z nich tyle soku dostępnymi nam metodami. Wszystko mają tu przemyślane.
They've got everything figured out here.
All right.
W porządku.
Wow.
That looks pretty well squashed up to me.
Wyglądają mi na porządnie zmiażdżone.
Gonna rinse the sugar and the flesh, gonna get a little bit of juice left in there.
Dodamy cukier, a w miąższu jest jeszcze odrobina soku. Będzie z tego grappa.
Make some grappa.
We'll gladly haul this to the dump for you, Gene.
Chętnie wywieziemy to na wysypisko, Gene.
Yep.
Yeah.
The dump.
Wysypisko.
We'll go do what we do.
I zrobimy swoje.
So now all that remains is for us to haul our bounty off, get it out here to Kelly and Amanda's scale site, and let them get busy making some brandy and grappa.
Zostało tylko wywieźć naszą zdobycz do Bimbrownika Lego i Amandy, żeby mogli się wziąć za brandy i grappę.
Gene, we can't thank you enough, buddy.
Jesteśmy ci wdzięczni, Gene.
Let's go try some wines now.
Zapraszam na degustację win, namówiłeś mnie.
Well, twist my arm.
Watch your step, might be slick.
Uważaj pod nogi, jest ślisko.
Oh, here we go into the Thunderdome.
Kolejna kopuła grzmotu.
Me and Joe Boy are looking to recreate this Prohibition-style moonshine.
Chcemy z Joe Boyem odtworzyć bimber z czasów prohibicji.
Now, this is the same moonshine people like Al Capone, Lucky Luciano, and all of them were drinking during Prohibition.
Taki sam, jaki Al Capone, Lucky Luciano i spółka pili za prohibicji.
Not only were they drinking it, they were coming from all over the world down here to little old Arkansas to get it.
Mało tego, przyjeżdżali do Arkansas, żeby go pędzić, a kluczowym składnikiem tego bimbru jest woda.
In order to make this moonshine, the key ingredient is the water. Hey, this is that same water we just soaked in.
To ta sama woda, w której leżeliśmy.
Now, to get the water is a tricky thing because there's a creek system that rolls all underneath the city here.
Trudno będzie ją zdobyć, bo płynie w strumieniu pod miastem.
I guarantee you there's a family of snakes in there
Gwarantuję, że będzie tu gniazdo węży.
Fun.
Dziś zjedzą na kolację Big Chucka i Joe Boya.
gathered up around the dinner table. Tonight they eating some Big Chuck and Joe Boy. So the plan is, is to follow this creek system far enough upstream that we can get a little ways away from town and find us a good spot to tap into the water.
Planujemy prześledzić bieg tego strumienia, żeby oddalić się od miasta i znaleźć dobry punkt do czerpania wody.
Damn, boy.
Cholera. Trudno się tu oddycha.
It's hard to breathe in here.
I know it.
Now, as easy as that may sound to go underground in this tunnel, it ain't nothing like that.
Wydaje się, że wejść do takiego tunelu to nic trudnego, ale to nieprawda.
This is like something off some horror movie.
Czuję się jak w jakimś horrorze.
Inside a tunnel, try to take a breath, feels like you just get a little sip of oxygen, the rest of it's moisture.
Każdy oddech to odrobina tlenu, a reszta to wilgoć.
You realize right now, we are completely underneath Hot Springs.
Zdajesz sobie sprawę, że idziemy pod Hot Springs?
Yeah.
Tak.
Right over here is a pump.
Tu jest pompa.
That's the bathhouse right there.
Prowadzi do łaźni.
No.
Yeah.
Poważnie?
We finna walk until we get out the end of this thing, 'cause that's where the water's at.
Możemy tędy wyjść. Tam jest woda. I tam są pieniądze.
That's where the money's at. We gotta get out of here.
Musimy się stąd wydostać, a mamy widoczność na półtora metra.
I know we can't see five foot in front of us. Voila.
Proszę bardzo.
Finally, I feel cool air.
Nareszcie świeże powietrze.
We finally getting out. Man, I'm gonna tell you, that's the greatest feeling ever.
W końcu się wydostaliśmy. To najwspanialsze uczucie na świecie, świeże powietrze.
You kinda finally feel that fresh air coming in. You can take you a little bit of a breath.
Wreszcie można odetchnąć.
Oh, thank God.
Bogu dzięki, powietrze.
Air.
As we walk out, no longer no city around us.
Gdy wyszliśmy, nie byliśmy już w mieście.
I can see the creek funneling down into the woods.
Zobaczyłem, że strumień prowadzi do lasu.
So if we can get in there deep enough, maybe there's a road get down in there or something where we can access this water and get it out.
Może znajdziemy jakąś drogę, którą będziemy mogli wywieźć wodę. Jak na gorące źródła, ta woda wcale nie jest gorąca.
'Cause to be hot springs, this water ain't so hot.
Well, the small springs that flow into the river are hot, but they ain't hot enough to change the temperature of the entire river.
Małe źródełko, które zasila strumień, jest gorące, ale nie aż tak, żeby podgrzać całą rzekę. Nie zaszliśmy już wystarczająco daleko?
Ain't we far enough? I mean, for real.
So we walked a pretty good ways now.
Przeszliśmy spory kawałek, widać, że nikt tu nie przychodzi.
You can definitely tell nobody's in and out of this place at all.
Man, there's plenty of water to pump.
Mamy pod dostatkiem wody.
Right there, cuz.
Faktycznie tu jest dość głęboko.
That is a good deep pool of water. And I can see the water here, and I know we can get it here and, and get in and get out.
Widzę wodę i wiem, że możemy ją stąd brać, ale zastanawiam się, czy chcę każdorazowo zadawać sobie tyle trudu.
But then I'm thinking about, do I wanna go to this trouble every time I need water? Because as, as I'm looking around, I mean, I don't think nobody's gonna be coming up and down this creek.
Rozglądam się i tak myślę, raczej nikt nie przychodzi tu nad strumień.
So what if we just set up shop right here?
Może się tutaj rozstawimy?
So you talking about building something and bring it out here?
Chcesz coś zbudować i tu przywieźć?
Yeah, we got a little brush line right here.
Mamy tu krzaki, mamy płaski zakątek.
We got this little pad kinda serves as a little nook.
Możemy zbudować coś niskiego, byle zmieścić pod spodem palnik.
Man, we build something low profile, something we get a burner under.
We can bury it up underneath the brush,
Możemy to schować w zaroślach i zakrywać,
Yeah.
cover it up when we're, when we
gdy będziemy wyjeżdżać.
Yeah.
leave. Might be time to think about maybe setting us up a still site, run our liquor right there on the spot, do what we gotta do, get out of there.
Trzeba pomyśleć o rozstawieniu bimbrowni. Moglibyśmy pędzić bimber na miejscu, robić swoje, a potem wracać do siebie.
We got a game plan. I'm gonna build a small still.
Mamy plan, niski destylator. Wynośmy się
Get the hell out of here, please.
Well, I'm gonna tell you, I hope this water does have healing quality, 'cause I done rubbed a damn blister on my ankle with these raggedy ass boots on.
stąd, proszę. Mam nadzieję, że to naprawdę woda lecznicza, bo obtarłem sobie kostkę o te cholerne buty.
But really though, cuz,
But I cannot believe they wanted forty daggum dollars a bushel for apples.
Nie mogę uwierzyć, że zażądali czterdziestu dolarów za buszel jabłek.
That blows my damn mind, man. It ain't been that many years ago.
W głowie mi się to nie mieści.
Hell, I remember paying ten dollars a bushel for them.
Nie tak dawno buszel kosztował dziesięć dolarów, a teraz czterdzieści.
And now they're forty dollars a bushel? Yeah.
Co za podwyżka.
Man, what a damn increase.
You know, we plan on making an apple pie moonshine.
Planujemy pędzić jabłkowy bimber i potrzebujemy na niego dużo owoców.
We're gonna need a lot of daggum apples to make that happen. But you know, at two dollars and fifty cents a pound, we could never make a profit.
Ale przy takich cenach nigdy byśmy nic nie zarobili.
I need at least a hundred pounds of apples per barrel.
Potrzebne mi co najmniej czterdzieści kilogramów jabłek na beczkę.
That'll be two hundred and fifty dollars per barrel of mash.
Wychodziłoby po dwieście pięćdziesiąt dolarów za każdą, a gdzie zarobek?
And there's no way that we can make any money on that.
Dlatego zadzwoniliśmy do fabryki cydru i umówiliśmy się z gościem, który może nam sprzedać jabłka.
So we called up a cider mill. We arranged to meet a guy over there and see if we can't get any apples from him, perhaps. Good God, look at the apples, man.
Patrzcie na te jabłka.
Whoa!
No wonder there ain't no apples to be found nowhere.
Nic dziwnego, że nigdzie ich nie ma, wszystkie są tutaj.
They're all here.
Man, we could get America drunk with all these apples, man.
Taką ilością upilibyśmy całą Amerykę. On właśnie nad
I'm telling you.
I think that's what he's working on now.
tym pracuje. Staramy się.
We're trying to.
W życiu nie widziałem tylu jabłek w jednym miejscu.
This is the most apples I've ever seen in one place in my whole lifetime.
Nic dziwnego, że nigdzie nie ma jabłek w dobrej cenie.
No wonder we can't get a good price on apples. They're sitting in this guy's freezer.
Wszystkie są tutaj.
And how many bins you got in here?
Ile macie tu skrzyń?
About fifteen hundred bins.
Jakieś półtora tysiąca.
fifteen hundred bins.
Tysiąc pięćset.
You know, they've got so many apples in this facility.
Mają tyle jabłek, że powinni dać się namówić na odstąpienie jednej skrzyni.
I, I don't see why we can't talk them out of just maybe one bin of these apples.
Like one box is all we need.
Wystarczyłaby nam jedna.
That's all we need.
Jedna skrzynia.
Yeah. One box.
Well, I don't think I have any apples to spare.
Chyba nie mam żadnych na zbyciu.
I wish I could sell them to you, but they're all spoken for.
Chciałbym wam pomóc, ale muszę wszystkie zużyć na cydr.
I have to use them all for, for our hard cider.
Yeah,
Wow.
To zrozumiałe.
that's understandable.
Yeah, I can see that.
Ten koleś nie sprzeda nam nawet jednego jabłka.
This guy won't sell us one apple.
Nie potrzebuje naszych pieniędzy, bo robi cydr.
He don't need the money from us. He's making cider, but he does have something interesting he'd like to show us.
Ale chce nam pokazać coś ciekawego.
All the waste, once we're done, we'll put it into this auger and it'll go straight out the conveyor.
Po wszystkim wrzucamy je na ten świder, który wypycha je na pas transportowy.
It's just a byproduct of our process that we don't tend to use ourselves.
To produkt uboczny, którego nie używamy.
They discard this stuff, which is what they call apple pomace.
Wyrzucają coś, co nazywają wytłokami jabłkowymi. To pozostałości skórek, łodyg,
It's all the leftover hearts, skins, stems, good stuff still yet with a good apple flavor to it.
dobrego surowca o smaku jabłek. Wypompowują je na wywrotki, którymi jadą do hodowli świń.
It gets pumped out into a dump truck and hauled off to hog farms.
So what, what, what would you, what would you charge us for a truckload of this stuff?
Ile byście nam za to policzyli? Oddajemy to za darmo, bierzcie ile chcecie.
Honestly, we give it away. You guys just want some, I think that'd be fine.
Oh, wow.
Wezmę tyle, ile dacie.
I want all you can get.
Nie ma sprawy.
Well, I think we can do that.
W tych wytłokach na pewno został cukier, a do tego dobry smak.
You know, there's gotta be some sugar content left over in this pomace, and otherwise some good flavor left over too.
So what do we need to do? Just back the truck over here?
Co teraz?
Yeah, back on in and we'll get you loaded up.
Podjechać pick-upem? Podstaw go tyłem do załadunku.
Let's go load it up.
I idziemy ładować.
This could be a game changer for all of us.
To wszystko zmieni, bo jest darmowe.
It's free. I can come here anytime I want to and get a truckload, and there's our apple pie.
Mogę tu przyjechać, kiedy zechcę i będę miał szarlotkę. Mam nadzieję, że wyciągniemy z tego dość aromatu i cukru, żeby zgadzał się poziom alkoholu i smak szarlotki.
I just hope we can pull enough flavor out of this stuff, enough sugar content out of this stuff to get the A B V that we're looking for and the flavor that we need for our clear apple pie.
Zaje fajnie.